Cześć, nazywam się Ania Paluch, jestem psychologiem i psychodietetykiem. Zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu. O czym? O tym, jak żyć dobrze i zdrowo w zgodzie ze sobą. Zapraszam. Gdy coś zapisujesz, skupiasz się na tym całkowicie. Zapisywanie jest niemal niemożliwe, gdy myślimy o czymś innym. Akt rejestrowania na papierze sprawia, że twoje myśli i zamiary łączą się w jedno. Blake Crouch. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam więcej o jednym z moich ulubionych narzędzi psychodietetycznych, który nie do końca jest ulubionym <laughs> narzędziem psychodietetycznym pacjentów, klientów, z którymi współpracuję, generalnie wielu ludzi. Chodzi o automonitoring i spisywanie wszystkiego, co najważniejsze. Z tym spisywaniem nie zawsze jest nam po drodze, natomiast naprawdę w pisaniu jest magia skupiania się na tym, o czym piszemy i dlatego warto. Automonitoring, dzienniczek żywienia, bez względu na nazwę, dla mnie właśnie to podstawowe narzędzie pomocne w naprawianiu relacji z jedzeniem. Po co i w jaki sposób monitorować swój sposób odżywiania? Prowadzenie monitoringu swojego odżywiania dla wielu osób nie jest właśnie, tak jak mówiłam, ulubioną formą pracy podczas odchudzania czy wychodzenia z różnego rodzaju zaburzeń w odżywianiu. Wymaga czasu, ale przede wszystkim systematyczności, której tak bardzo nam brakuje. Ale mimo wad, które tak łatwo zauważamy, to narzędzie, które przynosi naprawdę wymierne korzyści. Dzięki prowadzeniu automonitoringu uzyskujemy najważniejsze informacje dotyczące tego, kiedy jemy, ile jemy, dlaczego jemy i w jakich okolicznościach. Dla niektórych osób skupianie się tak bardzo na jedzeniu nie jest tak dobrym sposobem na poradzenie sobie z problemami z jedzeniem. Natomiast ta samoświadomość, ta refleksja nad tym, co w związku z jedzeniem w moim życiu przeważa, jest naprawdę bardzo ważne. Po co monitorować swój sposób odżywiania? To przede wszystkim informacja zwrotna bardzo dobra i bardzo ważna, no i uzyskanie świadomości. Dzięki monitoringowi uzyskujemy istotne informacje na temat sposobu odżywiania. Na ile i w jakim stopniu jest on nieprawidłowy.
Często wydaje nam się, że dobrze wiemy, co jemy, dlaczego jemy, ale dopiero w trakcie dokonywania takiej rejestracji tego, co zjadamy, właśnie z taką pełną świadomością, orientujemy się w sytuacji dotyczącej naszej motywacji do sięgania po pewne produkty, na przykład o określonej porze. Wiele osób, które pragnie się odchudzać, ma zaburzoną relację z jedzeniem, ulegają różnego rodzaju napadom objadania się czy przejadaniu się z powodów emocjonalnych. Tylko dzięki monitoringowi jesteśmy w stanie znaleźć pewne wzorce w naszym sposobie odżywiania się. Co jesteśmy w stanie z tego wyłuskać? Co dokładnie jem i w jakich ilościach? Czy jedne posiłki różnią się od innych składem i ilościami? Jakie produkty jem o różnych porach, w różnych okolicznościach, z różnym natężeniem głodu i odczuwanymi emocjami? Zastanawiamy się nad tym, kiedy jemy. Czy jemy regularnie, czy chaotycznie? Czy napady przejadania się występują zgodnie z jakimś wzorcem, na przykład wieczorami? Czy poszczególne dni różnią się od siebie? Jak wygląda mój sposób odżywiania się w weekendy, w dni wolne? Czy jem szybko, bez planu i bez świadomości? Czy zdarza mi się nie pamiętać o tym, ile i co zjadłam? Jakie emocje towarzyszą jedzeniu? Czy specyficzne sytuacje, wywołane nimi emocje kierują mnie w stronę jedzenia? Czy coś innego niż głód wywołuje chęć jedzenia? Czy jem w sytuacji nudy, zmęczenia lub kiedy czuję smutek, przygnębienie, samotność? Dlaczego jem? Co chcę osiągnąć dzięki jedzeniu? Czy zawsze chodzi o tą podstawową funkcję, czyli pozbycie się głodu i uczucie sytości? Czy jedzenie wiąże się bardziej z regulowaniem emocji, napięcia? Jaki stopień głodu towarzyszy mi podczas jedzenia? Czy to głód umiarkowany, a może wilczy apetyt? Czy zdarza mi się jeść nie będąc głodną? Dlaczego? W jakich okolicznościach jem? Czy posiłek zawsze wiąże się z jedzeniem przy stole i skupianiem uwagi tylko na jedzeniu? Czy towarzyszą mi podczas jedzenia rozpraszacze, takie jak telefon, telewizor, książka? Czy jem w towarzystwie, czy w samotności? Dzięki takiej analizie, w której odpowiadamy sobie na większość z tych wyżej wymienionych pytań, zaznaczamy najważniejsze informacje właśnie w takim naszym dzienniku, jesteśmy w stanie poszukać zależności, bo to właśnie o to chodzi, pomiędzy jedzeniem zbyt dużo albo jedzeniem produktów niezdrowych, których chcieliśmy unikać, a sytuacjami towarzyszącymi jedzeniu, poziomem głodu, emocjami, naszą życiową sytuacją, chaosem, który nam towarzyszy właśnie w tym okresie w życiu.
Automonitoring to początek zmiany. Odpowiednio przeprowadzony, rzetelny, świadomy automonitoring może być kluczem do zmiany. Zmiana wymaga świadomości tego, co jest do poprawienia i dlaczego. Kolejny etap to znalezienie najlepszej metody na to, jak to zrobić. Zbyt często zaczynamy swoją przygodę ze zmianą stylu życia czy odchudzaniem od zadania sobie pytania, jak to zrobię. Tymczasem kluczowe pytanie dotyczy, dlaczego chcę dokonać zmiany. To wymaga właśnie oczywiście analizy dotychczasowego sposobu odżywiania, sposobu działania w zakresie odchudzania i nic lepiej nie pomoże w tej analizie właśnie od automonitoringu. Istotne jest obserwowanie na bieżąco swojego sposobu odżywiania, bo często okazuje się, że z chwilą refleksji uznane przez nas zachowania, takie, które są uznane za pozbawione kontroli i automatyczne, wcale takie nie muszą być. To uciążliwe zajęcie, tak, ale tak naprawdę to jest test na to, jak bardzo pragniesz zmiany. Jeżeli naprawdę chcemy sobie poradzić z przejadaniem się, będziemy chcieli korzystać z narzędzi, które nam mogą w tym pomóc. A monitoring z pewnością do takich właśnie należy. Niedoceniany, uciążliwy, odsuwany gdzieś tam do ostatniej szuflady jest ten nasz dziennik, ale to jest skuteczna metoda. Jesteś zbyt zajęta, by spisywać, co jadłaś? A może wstyd ci się przyznać przed samą sobą, jak wygląda twój sposób odżywiania? Myślisz, że wystarczy, że zapamiętasz, co i kiedy jesz? Nie, nie wystarczy. Automonitoring wymaga zapisywania, analizowania materiału i szukania wzorców. Nie docenisz tej metody, dopóki nie spróbujesz tak naprawdę. I podobnie rzecz ma się z planowaniem naszego jedzenia. To też jest coś, od czego często gdzieś tam odchodzimy, nie chcemy tego robić, nie chcemy planować tych posiłków, bo przecież nie wiem, na co będę miała ochotę. To jest taki nasz standardowy argument, ale to też jest bardzo ważne w procesie zmiany, o czym zresztą powiem prawdopodobnie w którymś z kolejnych spotkań. Jeśli chcesz pokonać problem, musisz stawić mu czoła. Pora rozliczyć się ze sobą i odbudować dobrą relację z jedzeniem. Najważniejsze, że to możliwe i realne w wykonaniu w każdym momencie, w którym tylko zechcesz coś zmienić. Pamiętaj jednak, że zmiana wymaga zaangażowania, a twoje zaangażowanie to rzetelnie poprowadzony automonitoring.
Kto może korzystać z sukcesem z dzienniczka? Moim zdaniem każdy, kto chce coś zmienić w swoim sposobie odżywiania i wprowadza nowe lub ogranicza stare nawyki żywieniowe. Konkretnie jednak automonitoring może być pomocny osobom podczas odchudzania w celu monitorowania ilości i jakości zjadanych produktów oraz okoliczności jedzenia, a także poziomu głodu, sytości, żeby wyciągnąć właściwe wnioski. Dobrze mieć dokładny dziennik z kilku dni, a to raczej jest mało prawdopodobne, że zapamiętasz te wszystkie informacje. To jest dobre i pomocne osobom, które nie są pewne swojego bilansu kalorycznego. Mamy tendencję do przeszacowywania w przypadku niedojadania i niedoszacowywania w przypadku przejadania się. I ten problem dotyczy nawet specjalistów. To jest też pomocne narzędzie, które dla osób, które chcą naprawić swoją relację z jedzeniem i nauczyć się reagować na sygnały głodu i sytości podczas jedzenia lub kończenia posiłku, a nie jeść ze względu na okoliczności czy emocje, które się pojawiają. Taki automonitoring to jest też uświadomienie sobie pewnych takich nawyków związanych z tym, że na przykład ograniczamy jedzenie przez cały dzień, a później wieczorem właśnie w takiej sytuacji, kiedy już to zmęczenie bierze górę, kiedy chcemy odpocząć, kiedy chcemy jakoś zająć nasze myśli, sięgamy po jedzenie i zjadamy więcej. Natomiast gdybyśmy sięgnęli do takiego regularnego jedzenia przez cały dzień, to być może wieczorem nie następowałyby też takie ataki. I to jest związane i z ilością jedzenia, i też z tym, jak się czujemy danego dnia, najczęściej popołudniami i wieczorem. To jest też dobre narzędzie oczywiście dla osób, które chcą sobie poradzić właśnie z napadami objadania, jedzeniem emocjonalnym, bo to jest oczywiście najlepszy sposób, żeby monitorować, w jakich okolicznościach pojawiają się te napady objadania. I też oczywiście to jest dobre narzędzie dla osób, które w związku z chorobami czy zaburzeniami, chociażby ze strony układu hormonalnego, co też jest ważne, żeby to zaznaczyć, chciałyby wpływać dietą na swoje samopoczucie, czy oczywiście po prostu też wyniki badań, tak? Bo w przypadku chorób dietozależnych ta dieta jest bardzo ważna, ale też trzeba wiedzieć, jak mój organizm na pewne rzeczy reaguje. I dlatego, żeby zwrócić na to uwagę i żeby wychwycić jakieś schematy, bardzo ważny jest też monitoring tego, jak ciało reaguje na różne produkty czy zestawy produktów w posiłku poszczególnym, czy w różnych porach dnia też.
Jak prowadzić automonitoring? Przede wszystkim rzetelnie, ale nie pomijając niczego, bo to tak naprawdę to tylko robienie sobie na złość i tylko siebie oszukujemy w tym momencie. Starannie, nie pomijając żadnych rubryk, tabeli, informacji, które są warte odnotowania, bo dzięki temu ta dalsza analiza, ta refleksja zrobi się prawie sama. Regularnie, bez przerw i pomijania, bo tylko dzięki temu mamy szansę znaleźć takie powtarzające się zależności dotyczące naszych zachowań żywieniowych. Kreatywnie, z wykorzystaniem różnych ciekawych list, tabel, planerów, zaznaczając kolorami, symbolami. Jeżeli jesteśmy takim typem bardziej kreatywnym, to jest też sposób na to, żeby przyciągnąć naszą uwagę, tak, do tego monitorowania, żeby to nie było po prostu dla nas nudne. Możemy dostosować dzienniczek żywieniowy do siebie albo skorzystać z różnych gotowych materiałów. Ja właśnie też przygotowałam dla Ciebie taką kartę pracy, którą możesz pobrać na mojej stronie przy wpisie dotyczącym właśnie tego odcinka podcastu. Takie twórcze podejście do działania może bardziej nas motywować i pomoże nam utrzymać też ten nawyk notowania. Jakie są korzyści z prowadzenia automonitoringu podczas odchudzania? No oczywiście to najczęściej darmowe narzędzie do w miarę dokładnej analizy własnych zachowań żywieniowych. Wymaga szczerości i pomaga dokonać takiej świadomej refleksji nad naszymi wyborami żywieniowymi. Pokazuje często czarno na białym, jak wygląda nasza dieta, a nie to, jak my sądzimy, że wygląda nasza dieta, kiedy nie analizujemy tego, jak jemy. Pozwala dokładnie przeanalizować ilość zjadanych kilokalorii, jeżeli dodatkowo je przeliczymy, bo często nie doceniamy, ile tak naprawdę jemy. Złudnie wydaje nam się, że dużo mniej niż w rzeczywistości. Nie doceniamy pewnych małych produktów i ich kaloryczności. Oczywiście jestem tak za tym, żeby niekoniecznie liczyć i ważyć bardzo skrupulatnie, bo to tylko fiksuje naszą uwagę, tak, na tych kaloriach i często to jest początek różnego rodzaju zaburzeń odżywiania, no ale też nie możemy się oszukiwać, że redukcja masy ciała nie wymaga ograniczenia ilości kilokalorii. Więc tutaj trzeba znów poszukać balansu i na początek ta analiza na pewno jest bardzo potrzebna, a później trzeba się nauczyć korzystać z różnego rodzaju produktów i zestawień, tak żeby ta ilość kalorii była odpowiednia.
Taka analiza pomaga też w lepszym poznaniu siebie i funkcji, jakie spełnia jedzenie w moim życiu. Czy jest nagrodą, pocieszeniem, sposobem na znudzenie czy zmęczenie, a gdzie w tym wszystkim jest po prostu głód. Dzięki takiej analizie dowiadujesz się również, jak reaguje Twój organizm na różne produkty. To nie musi być tylko kwestia nadmiaru jedzenia, ale również informacja o tym, co nam służy, co wywołuje nieprzyjemne odczucia ciała, po czym czujemy się lekko, ale nie jesteśmy głodni, a po czym ciężko. Pamiętaj, że automonitoring może służyć diagnozie i zmianie różnych zachowań zdrowotnych. Czasem to nie jest kwestia tego, że przejadamy się, ale jemy właśnie produkty, które nam nie służą, po których czujemy, nie wiem, wzdęcia i wypełniony za bardzo brzuch i to sprawia, że mamy takie uczucie ciężkości, które wcale nie jest adekwatne z tym, co się dzieje z naszą wagą. No i automonitoring jest po prostu też dobrą metodą do dalszego monitorowania zmian, które już wprowadzamy. Czy są one skuteczne? Czy są inne sposoby na radzenie sobie z emocjami oprócz jedzenia, które mogą nam pomóc? Czy sięgamy po jedzenie w określonych godzinach, a może zaczynamy reagować na uczucie głodu? I czy te godziny wyznaczone zaczynają się łączyć z tym, kiedy odczuwamy ten głód już tak naturalnie? Czy może są jeszcze jakieś błędy, które chcielibyśmy wyeliminować, które gdzieś tam zaburzają w pewien sposób to nasze żywieniowe funkcjonowanie? Dzięki temu narzędziu widzisz, jakie robisz postępy z tygodnia na tydzień, albo zwracasz uwagę na to, co nie działa w Twoim zmienionym sposobie odżywiania. Może rzeczywiście okaże się, że za mało jesz w ciągu dnia i to sprawia, że te popołudnia i wieczory są takie ciężkie do przetrwania. Warto na to zwrócić uwagę. I dzięki takiemu automonitoringowi widzimy po prostu na kartce te zależności, możemy je sobie połączyć strzałkami i rozpisać. Generalnie prowadzenie przez jakiś czas, w zależności oczywiście od przyczyn automonitoringu sposobu odżywiania, moim zdaniem jest jednym z najlepszych i najłatwiejszych narzędzi pomocnych w analizie i wyciąganiu właściwych wniosków na temat problemów w relacji z jedzeniem. To narzędzie będzie pomocne każdemu, kto czuje, że jego zachowania żywieniowe, które w tym momencie przejawia, nie są dla niego zdrowe, dobre, satysfakcjonujące. Tutaj, tak jak mówiłam, nie chodzi też tylko i wyłącznie o odchudzanie.
Na koniec jeszcze raz zapraszam do pobrania sobie takiego właśnie darmowego zestawu plików, gdzie mamy arkusz do automonitoringu i analizy zachowań żywieniowych, no i jeszcze takie dodatkowe właśnie ćwiczenia do tego, żeby poszukać tych zależności, jak one się przedstawiają w naszym sposobie odżywiania na ten moment. Dlatego zapraszam na stronę www.dbamocud.pl i tam w zakładce podcasty przy okazji tego podcastu na końcu wpisu znajdziecie po prostu arkusz do pobrania. Zachęcam do automonitoringu, do analizy, do sprawdzenia tego narzędzia i do informacji zwrotnej. Co sądzicie? Czy zmieniliście może trochę zdanie o tym, jak to spisywanie jest uciążliwe i męczące i niepotrzebne, a okaże się, że jednak przyniosło jakiś fajny rezultat i jakąś ciekawą może refleksję? Czekam na komentarze pod wpisem, ale też zapraszam do komentowania na Instagramie przy okazji tematów, które też właśnie automonitoringowi będą poświęcone.
Dziękuję Ci za dzisiaj. Zapraszam na stronę www.dbamocud.pl, gdzie w zakładce podcast znajdziesz szczegóły. Zapraszam do komentowania odcinków oraz dzielenia się swoimi przemyśleniami, zadawania pytań. Ponadto na stronie znajdziesz wiele inspiracji związanych z prowadzeniem zdrowego stylu życia oraz informacji o szkoleniach i kursach. Znajdziesz mnie również na Instagramie. Anna Paluch, psychodietetyk. Do usłyszenia.